Artur, jak jesteśmy czasowo?
Pół minutki.
Od razu panowie, że jedziemy live. Artur, zaczniemy sobie od Ciebie, później zwolnimy Cię od szatni. Daj znać, Artur, jedziemy.
Trzy, dwa, jeden.
Dobry wieczór, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Zaległy mecz Orlen Basket Ligi Anwil Włocławek, Krajowa Grupa Spożywcza Arka Gdynia dziewięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt sześć, taki jest wynik. Pierwsza część konferencji, razem z nami przedstawiciele zespołu gości, trener pan Wojciech Blicharski, zawodnik Kasper Marchewka. Zaczynamy od zawodnika. Kasper, poprosimy o komentarz po tym spotkaniu.
Przede wszystkim gratulacje dla zespołu Anwilu Włocławek, są naprawdę bardzo jakościową i doświadczoną drużyną. Jak widać, nie przegrali jeszcze meczu w tym sezonie. My, my przyjechaliśmy tutaj, żeby na pewno ich nie położyć, chcieliśmy z nimi walczyć. Myślę, że w pierwszej połowie nam się to udawało, popełniliśmy kilka błędów, ale, ale mecz był wyrównany. Niestety w drugiej połowie Anwil wykazał tą właśnie swoją jakość, przez którą wygrywa te wszystkie mecze i, i nam odjechali. Ja to w sumie wszystko. My mamy za trzy dni mecz z Dąbrową i, i on teraz nam się liczy.
Dziękuję, Kasper. Czy są pytania do zawodnika? Zatem możesz udać się do szatni. Dziękuję serdecznie. Trenerze, poprosimy o komentarz, oddaję głos.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje dla drużyny z Włocławka. Dla trenera Frasunkiewicza myślę, że to będzie brzmieć jak slogan powtarzany, ale, ale myślę, że bardzo mocna, jakościowa drużyna została zbudowana tutaj we Włocławku. Jeszcze po przyznaniu mm, obywatelstwa Lukowi myślę, że to otwiera jeszcze szansę i możliwości na wzmocnienie zespołu. Zespół się dobrze prezentuje nie tylko w kraju, ale za granicą, także to jest bardzo ważne. Myślę, że tak jak Kasper wspomniał, w pierwszej połowie przede wszystkim zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że w ciągu sześciu dni gramy trzy mecze i to jest jak na zespół, który prowadzę i na ilość zawodników, których mam, to jest naprawdę zabójcza dawka i mamy świadomość tego, że tych trzech meczów nie jesteśmy w stanie zagrać w tym rosterze na, na pełnych obrotach, więc ta rotacja będzie trochę szersza, ale myślę, że w pierwszej połowie napsuliśmy trochę krwi, pokazaliśmy charakter. Druga połowa to była dominacja Anwilu, zwłaszcza trzecia kwarta, natomiast myślę, że na, nawet jeśli udawało nam się dobrze bronić i, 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 i spore fragmenty każdej akcji funkcjonować według naszych zasad, to później na końcu padał kosz wynikający z tak zwanej jakości. To była jakość gracza, który trafił trudno rzut za trzy punkty, spenetrował, wsadził piłkę do kosza. To już jest różnica po prostu umiejętności, jakości, doświadczenia, bo, bo naprawdę było kilka akcji takich, gdzie naprawdę doprowadziliśmy do shot clocków, rzutów w ostatnich sekundach akcji, no ale te rzuty wpadały, bo rzucali je gracze, którzy, którzy mają rzucać do kosza. Także świetna robota tutaj. Ja pierwszy raz prowadziłem mecz na hali w Włocławku, świetny doping. No tu się czuje koszykówkę. A myślę, że dowodem na to, że mm, troszeczkę napsuliśmy krwi drużynie z Włocławka i jesteśmy charakterem zespołem. Myślę, że nawet ostatnia akcja mm, meczu Younga pokazuje gdzieś tą złość sportową, która wynikała moim zdaniem z tego, że mecz meczem walki i, i też się dużo działo. Oczywiście no, miał prawo rzucić do kosza, rzucił, ale wszyscy wiemy, jak to wygląda. Jeszcze raz gratuluję i dziękuję.
Dziękujemy. <clears throat> Dziękujemy trenerze. Czy są pytania do pana trenera? Proszę, Michał.
Dobry wieczór, Michał Nagle z redakcji Anwil Online. Trenerze, mam pytanie, ponieważ większość trenery karierskiej prowadził pan zespół pierwszoligowy. Ja chciałem spytać pana o te różnice, jakie pan dostrzega w prowadzeniu zespołu między pierwszą ligą a ekstraklasowym zespołem. Czy coś pana zaskakuje, zaskakuje na plus, minus?
To już wspominałem kilkukrotnie, że rzeczywiście wcześniej pracowałem na poziomie pierwszej ligi, ale proszę pamiętać, że mam za sobą pracę w kadrach młodzieżowych, pracowałem jeszcze w reprezentacji seniorskiej B, no i byłem na Mistrzostwach Świata, więc widziałem parę meczów koszykówki i pracowałem w paru sytuacjach również innych niż pierwsza liga. A do tego pierwsza liga nie jest dla mnie obcym miejscem, bo, bo obserwuję, śledzę, dokształcałem się, pracowałem, więc co mogę powiedzieć? Różnica na pewno jest w fizyczności i tutaj na pewno prowadząc zespół trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że albo się kupuje fizycznych zawodników, albo próbuje się tworzyć projekt na, jak nasz, w którym w czasie sezonu naprawdę bardzo ciężko jest budować fizyczność, motorykę i tak dalej, wszystkie te rzeczy. My często budujemy je nawet kosztem trochę wyników może, po to, żeby ci gracze się rozwijali. Bo widzimy we Włocławku, tak jak wspomniałem, przyjeżdżają gotowi zawodnicy. Jeśli przyjeżdża niegotowy zawodnik, to on jedzie do domu. I tak to wygląda. Więc to jest na pewno ta różnica. Oczywiście dużo bardziej rozwinięta taktyka i tak dalej. Natomiast no umówmy się, jeśli nieskromnie gdzieś powiem, jestem na tym poziomie, to raczej gdzieś w tych anałach się w miarę poruszam. Oczywiście yy, cały czas się uczę i, i z dużą pokorą podchodzę do tego, co robię tutaj. Natomiast myślę, że, że tak jak mówię, do tej pracy, którą my musimy wykonać, czyli tak naprawdę wychowywania tych zawodników i budowania tych ludzi, myślę, że, że ten zestaw trenerski, bo to myślę, że tak ujmę, jest, radzi sobie. Powiem w ten sposób, odpowiem panu. Myślę, że doświadczony trener ligowy mm, Mający jakieś cele i dużo do stracenia, może tak to ujmę, no byłoby mu bardzo ciężko prowadzić taki zespół jak mój, bo tutaj naprawdę wielokrotnie trzeba schylić głowę i wrócić się trzy kroki do tyłu. Wrócić się zawsze trzeba do tyłu, trzeba trzy kroki wrócić, żeby móc zrobić kolejne do przodu. U mnie jak zawodnik zagra źle, wypadnie albo jest problem, to ja go nie zwalniam, nie biorę następnego, ja go uczę krok po kroku. A w drużynach, które grają o wysokie cele, to wygląda w ten sposób. Ktoś się nie sprawdza w miarę możliwości, wiadomo, nie zawsze się da, ale z reguły się tego gracza wymienia. Więc to jest bardzo trudna praca. Bo ja bym też chciał sobie y, zrobić zakupy teraz, sprowadzić trzech zagranicznych zawodników doświadczonych. Znaczy chciał, mógłbym, bo to nie o to, czym chciał. I zbudować drużynę, która by się o coś biła, bo myślę, że z tym rosterem polskim, który mamy, moglibyśmy naprawdę walczyć o, o fajne cele w tej lidze, gdybyśmy dołożyli do tego czterech obcokrajowców. Tylko proszę zwrócić uwagę. Pomijam zespół z Włocławka, bo to jest świetnie zbudowana drużyna, to jest drużyna i to kropka, odchodzimy dalej. Ale nawet fenomen ligi ostatnich czasów, drużyna z Torunia czy drużyna z Dąbrowy Górniczej. Toruń wygrywa trzeci czy czwarty mecz z rzędu i nie wiem, czy ktoś z Państwa wie, ile punktów w tych czterech meczach łącznie zdobyli Polacy. Może z dwanaście w czterech meczach. No, tak to wygląda i tu jest jakość, ci gracze przyjeżdżają, tworzą, jakaś ja to rozumiem. My staramy się zrobić tak, żeby gracze pokroju właśnie Wilczek, Gordon, nie wiem, Szumer przede wszystkim kiedyś mogli wejść na ten poziom i grać nie tylko dla klubu, ale dla kadry. No ktoś to musi zrobić. Jest to niewdzięczna robota i powiem szczerze, że nie każdy chciałby ją robić. No, ja chcę, pracuję. Jestem wdzięczny, pokorny. Tak długo jak mogę to robić, to cieszę się, że, że jestem na tym poziomie i dziękuję za możliwość, że, że ją dostałem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, trenerze. Pytania jeszcze jakieś? Zatem dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Wesołych, spokojnych świąt.
Wszystkiego najlepszego.
Bojo, zaczynasz, nie? Czy zaczniemy? Tak. Dobra. Artur, gdzie jesteśmy?
Konferencyjną już zaczynamy. Trzy, dwa, jeden.
I przed nami druga część pomeczowej konferencji po zaległym meczu Orlen Basket Ligi Anwil Włocławek dziewięćdziesiąt siedem, Krajowa Grupa Spożywcza Arka Gdynia sześćdziesiąt sześć. Trener pan Przemysław Frasunkiewicz oraz zawodnik Maciej Bojanowski skomentują to spotkanie na gorąco po jego zakończeniu. Maćku, proszę bardzo.
Dobry wieczór. Myślę, że byliśmy skoncentrowani od pierwszej minuty do ostatniej minuty. Mieliśmy mało czasu na przygotowanie, aczkolwiek sztab szkoleniowy przygotował nas bardzo dobrze. Zespół z Gdyni nie zaskoczył nas niczym. Mogliśmy Chyba wszyscy zagrali, tak. Mogliśmy rotować zespołem, wszyscy zagrali i to na pewno cieszy. Widzę czternaście strat, dwadzieścia sześć asyst. Myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Każdy się nakręca, każdy każdego nakręca, także mm, naprawdę dobrze to wygląda. Natomiast pocieszymy się na pewno do jutrzejszego dnia, ponieważ drugi dzień świąt czeka nas bardzo ciężkie spotkanie z Legią Warszawa i będziemy się skupiać już na kolejnym przeciwniku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Maćku, pytania? Czy mamy pytania do zawodnika? Nie ma pytań.
Dziękuję.
Możesz udać się do szatni. Okej, trenerze, oddaję głos, poprosimy o komentarz.
Z tą koncentracją <clears throat> nie było tak kolorowo, jak Maciek powiedział, natomiast to też po takim ciężkim i emocjonalnym meczu, jak parę dni temu z Ostrowem, spodziewaliśmy się, że możemy troszeczkę zacząć wolniej i tak też się stało, natomiast takie mecze ze słabszym przeciwnikiem i tu nic nie, nie ujmuję Arce, bo myślę, że, że trener Bychawski robi fajną robotę, stawiając na, na młodych graczy i widać, że ci gracze z meczu na mecz grają coraz lepiej, robią postępy, natomiast my mamy jakby swoje cele i tutaj w, w meczu z, z, z takim młodym zespołem mm, możemy sobie pozwolić na to, żeby, żeby każdy zawodnik dzisiaj zagrał, szczególnie, że, że tak jak powiedziałem ostatnio, mecz był parę dni temu i, i dla takich na przykład zawodników jak Maciek Bojanowski, którzy wracają po kontuzji, to dobrze, że, że, że taki mecz ma miejsce po Ostrowie i, i można Maćka wdrażać w te obciążenia meczowe. Natomiast defensywnie założyliśmy sobie tutaj punkt numer jeden Bryce Alford i, i myślę, że Wiktor, Kuba, nie wiem, Kuba Mączka, też parę osób go kryło na zmianę i tutaj wywiózł dwa punkty, więc te główne założenie defensywne udało się zrealizować.
Dziękuję, trenerze. <clears throat> Michał, proszę, proszę o pytania.
Dobry wieczór, Michał Nager, Anwil Online. Trenerze, mam pytanie o właściwie kwestię motywacyjną zawodników. Czy ciężko jest teraz zawodników zmotywować, bo mogą czuć się te, oczywiście teraz bardzo mocniej, zwłaszcza że odnieśli trzynaste zwycięstwo. Czy ciężko jest ich tak trzymać pod prądem przed kolejnymi spotkaniami, w cudzysłowie?
Znaczy to, no, to też jest moja praca i jakoś się udaje to zrobić, natomiast byłem też zawodnikiem i wiem, jak to jest. Grałem w bardzo słabych zespołach, grałem w bardzo mocnych i, i kiedy wygrywa się z Ostrowem taki mecz telewizyjny i tak dalej, to, to wiadomo, że Ja bym nie chciał, żeby tak się działo, ale to jest poza, myślę, każdym trenerem. I ta koncentracja na pewno jest mniejsza, bo to, tak jak kiedyś już mówiłem, chemia jakaś tam w organizmie y, trochę nas pobudza, a potem jest, jest, jest mocny spadek. Mówię chemia naturalna oczywiście, nie y, adrenalina. Y, natomiast y, to, to jest y, mm, przywilej posiadania tak szerokiego składu, że gracze, którzy na co dzień grają mniej, to tutaj no na pewno nie, nie powinni e, e, mieć mniejszej motywacji, dlatego też takie mecze można wygrywać e, większą różnicą punktów.
A czy mecz z Legią Warszawa może być potencjalnie trudniejszy niż ze Stalą, czy to się dopiero okaże?
Myślę, że to jest najwyższa półka trudności w Polsce. Tu, tu się nic nie okaże, tu wiadomo, że Legia ma świetną obronę, ma paru graczy, którzy potrafią zdobyć punkty w ciężkich sytuacjach rzutami przez ręce i nawet przy bardzo dobrej obronie, tak więc myślę, że to jest całkiem inny zespół niż Ostrów, natomiast poziom trudności to jest najwyższy w Polsce.
Dziękuję bardzo.
Pytań więcej nie ma, trenerze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.